Witam wszystkich serdecznie. Mamy dwudziestego siódmego kwietnia, wtorek. Z tego ciężkiego podlotu brakuje mi tego jednego samczyka rocznego, czyli z osiemnastu mam siedemnaście. No i dwóch gołąbków z metody gniazdowej rocznych brakuje. Reszta się poschodziła wczoraj. Tutaj mam pytanie odnośnie tego nowego gołębnika, jak wentylacja wygląda. To chciałbym tutaj tak szybciutko pokazać, jak to wygląda. Dach mamy, jak widzimy, jednospadowy. Tutaj mamy z tyłu zasiatkowane. Tamtędy uchodzi zużyte powietrze. A sufit wygląda w ten sposób, że mam tu pod skosem i mam tutaj taki drugi sufit zrobiony. O, wygląda to w ten sposób. Jest to oddalone jakieś półtora metra e, sufit od cel, żeby nie wiało gołąbkom. Naprawdę jak tam się wejdzie, to nic nie wieje. A tutaj jest pasek taki o całości gołębnika. dwa i pół metra szero-, szeroko. I jakieś tam dwadzieścia centymetrów szerokości na całej długości gołębnika, tak. Zamotałem się trochę, ale tak to wygląda. Jak tu stoimy z tej strony, to widać to właśnie w ten sposób, nie? Już nawet widać, że ładnie się pajęczynka robi. Także przeciągów nie ma, delikatne te powietrze uchodzi. Także tutaj miałem takie jedno zapytanie, to myślę, że warto hodowcom podpowiadać, jak u, u mnie to jest zrobione. No mi to się na razie podoba. Myślę, że funkcjonuje bardzo dobrze. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.